Roksana Halabry, witam w rozmowie kwalifikacyjnej. Dziś rekrutujemy na przewodniczącego radomskich struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Proszę się przedstawić i podać swój wiek.
Dzień dobry, Marcin Dąbrowski, lat czterdzieści jeden.
Jakie cechy powinien posiadać przywódca? Co takiego w sobie powinien mieć, żeby być w stanie poprowadzić właśnie tę większą grupę osób i osiągnąć wyznaczony cel?
No to jest bardzo trudne pytanie.
Ale jest na nie jakaś odpowiedź.
Nie no, jest. Trzeba być przede wszystkim sobą, być troszkę autokratą, ale również potrafić chodzić na kompromisy, przede wszystkim słuchać, próbować wy-, wyważać pewne zdania, pewną własną politykę, jeżeli chodzi o ugrupowanie. Ale trzeba też, trzeba też myśleć przede wszystkim o ludziach, nie o sobie.
Pan te cechy w sobie ma?
A tego nie wiem, ale chyba tak, skoro jakaś grupa osób cały czas dołącza do, do Sojuszu Lewicy Demokratycznej, niekoniecznie stając się członkami partii, ale chociażby sympatykami.
No właśnie, a kiedy pojawił się ta aspiracja do tego, żeby stanąć właśnie na czele? Kiedy zrodził się?
No i tu dochodzimy do sedna. Zastanawiałem się przed naszą rozmową, kiedy chcę zrobić sobie taką retrospekcję. I myślę sobie, parafrazując słowa swoich rodziców, że w wieku trzech, czterech lat nie można było mnie uciszyć. Cały czas mówiłem, mówiłem, mówiłem. Pamiętam później w przedszkolu, po wielu, wielu latach spotkałem panie przedszkolanki, które świetnie pamiętały moją osobę. Miałem chyba wtedy prawie dziewiętnaście czy osiemnaście lat, no to zobaczmy, jaka to jest dysproporcja wiekowa, które, które pamiętały moją skromną osobę małego człowieka, który i sobie wspominały, że ze mną można było porozmawiać o kościele i o partii, bo kiedyś tak, e, tak, takie, takie powiedzenie chodziło. I później długo, długo nic. Zupełnie, zupełnie e, moja ścieżka zawodowa skręciła w drugą stronę. Była gdzieś przy polityce, bo pracując w mediach jednak z tą polityką ma się, ma się styczność. Ale nigdy nie myślałem o tym, żeby, żeby usiąść ze sterami chociażby Sojuszu Lewicy Demokratycznej czy każdej innej partii. Co takiego się stało? Stało się tak, że trzeba zmienić świat. Może nie dla siebie, ale dla naszych dzieci, mówię nie tylko o swoich dzieciach, ale o, o, o większości osób. Bo dzisiaj żyjemy w takim, w takim kraju, gdzie mamy biednych pracujących. To już nie chodzi o osoby pracujące na umowach śmieciowych, bo jeżeli ktoś chce pracę i potrzebuje pracy, to on się zgodzi na tą umowę śmieciową. Ja nie mówię, że ona jest dobra, ona jest zła. Ale dochodzimy do, do takiego paradoksu, że mamy tak zwanych biednych pracujących, czyli osoby pracujące na jednym czy na dwóch etatach, rodziny, które nie mają zdolności kredytowych przy małych zarobkach, przy tej dysproporcji, tak, gdzie ledwo wiążą koniec z końcem, nie, nie zastanawiają się, Gdzie wyjść, na przykład z dzieckiem, żeby coś pokazać, urozmaicić temu dziecku życie, tylko za co?
I panu się wydaje, że jest w stanie to zmienić albo choćby zapoczątkować te zmiany?
Ktoś musi. Ja nie mówię, że ja. Pewna grupa osób, tak, powinna zacząć o tym mówić i zaczynamy to mówić nie tylko w przypadku Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale również Stowarzyszenia Ogólnopolskiego trzydzieści osiem milionów. Spróbujemy zwrócić uwagę właśnie na ten jeden z tych problemów dzisiejszego życia.
Mhm. Um, osiąganie celów, jednym z nich to jest odbudowa właśnie struktury S L D, no ale w pojedynkę się tego nie da zrobić. W jaki sposób dobiera pan osoby, z którymi chce współpracować?
Charyzma. Charyzma i wiara w to, co się robi, duży optymizm. Stawiamy sobie cel, wiemy, jak do niego dojść. Wiadomo, że po drodze będą jakieś kłody rzucane, życie czy ta droga nie jest usłana oczywiście różami, a może płatkami róż z kolcami. Wiemy, gdzie, gdzie chcemy dojść i co osiągnąć i będziemy to zmieniać. Charyzma, optymizm i taka łatwość dialogu, łatwość rozmowy i szczerość, bo nie, nie, nie na tym rzecz polega, że skupimy wokół siebie osoby, które będą klakierami, będą przyklaskiwać. Nie. Zbierajmy wokół siebie osoby, które mówią nawet innym głosem niż my, potrafią zaakcentować, a my spróbujmy wyważyć, pójść na ten kompromis tak zwany, tak?
A w jakich przypadkach kończy pan współpracę z daną osobą? Być może już zakończenie takiej współpracy było w ciągu tych ostatnich kilku miesięcy.
No i tu dochodzi właśnie ten autokratyzm. Proszę zauważyć, że dzisiaj na scenie politycznej funkcjonują partie, które są troszeczkę autokratyczne, twardą ręką przewodzone i one się tak naprawdę sprawdzają. W jaki sposób? Krótka rozmowa i zakończenie współpracy.
Wtedy, kiedy ktoś nie, nie podziela pana zdania,
Nie, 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 nie. Kiedy ktoś nadwyręży zaufanie nie tylko moje, ale także i grupy, w której jest.
czyli zaufanie to podstawa.
Oczywiście.
I pytanie do losowania, bardzo proszę, jedno z trzech.
To może to tak rozłóżmy.
Tak.
To są karteczki mniejsze i większe. Rozumiem, że na tej grubszej to jest takie więcej tego tekstu, tak?
Sądzę, że tak.
No to weźmy tą. Mam przeczytać.
Proszę przeczytać. Tak, tak, przeczytać na głos i odpowiedzieć.
Gdyby zobaczył pan, że dwóch współpracowników się bije, jakby pan ich rozdzielił? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I nie należy czasem wchodzić pomiędzy, e, e, przeważnie, jest takie powiedzenie, nie należy wchodzić pomiędzy dwie e, kłócące się kobiety, bo to źle, e, bo to źle e, kończy się dla tej osoby trzeciej zazwyczaj. Więc jest pytanie, kto by się tu kłócił i kto by się tu bił.
Załóżmy, że te dwie osoby y, niezależnie od płci.
Niezależnie od płci.
Myślę, że w pojedynkę czasem nie da się rady, więc trzeba zebrać większą grupę, żeby, żeby rozdzielić. Pytanie, jakie problemy, jakie problemy doprowadziły do tej, do tej kłótni, do tej bijatyki? Jak rozdzielić? Za kołnierz. Jedną osobę do jednego kąta, drugą osobę do drugiego kąta, niech ochłoną.
Czyli konkretnie. I pytanie z innej beczki. Mamy karnawał, bal karnawałowy. Gdyby mógł pan sobie wybrać strój, to za co albo za kogo pan by się przebrał?
Na ogół się nie przebieram.
Ale załóżmy, że jest taka sytuacja, która wymaga jakiegoś stroju.
Myślę, że za księdza.
A dlaczego za księdza?
I to takie dziwne, prawda? Tu człowiek lewicy, socjaldemokrata, a, a, a jednak za księdza. A dlatego, że e, moja babcia myślała, nawet e, była osobą wierzącą. Bardzo często mówiła o tym, że chciałaby, żebym był księdzem. Nawet swego czasu myślałem, żeby być, zostać księdzem, wychodząc do szkoły średniej, żeby troszeczkę też zmienić idealistycznie, o, to kolejna, kolejna jakby cecha, idealizm, aby idealistycznie zmienić też pewne postrzeganie, postrzeganie wiary. I, i może za księdza, żeby to, to, ten idealizm w sobie połączyć. Nie, nie dlatego, że jestem za rozdziałem państwa dzisiaj od kościoła, bo wiara jest wiarą i nie należy nikogo wytykać palcami, choćby wierzył w cokolwiek, w kogokolwiek, bo tu nie o to chodzi. Ale myślę, że socjaldemokracja, lewica i ten strój może by połączył idealizm.
Także kończąc naszą rozmowę, jaką ocenę by sobie pan za nią wystawił? Szkolną ocenę.
Nie mnie, nie mnie to oceniać.
No może tak podejmijmy próbę.
Dobrze, to podejmijmy próbę. A pani redaktor jaką ocenę by wystawiła sobie, sobie jako prowadzącej i ja sobie taką samą ocenę wystawię.
No właśnie chodzi o to, żeby to... To może taka, takie pytanie zostawilibyśmy na inną e, rozmowę, natomiast tu właśnie chodzi o to, żeby podjąć próbę, jak sam siebie człowiek ocenia, a wiemy, że nie jest to łatwe zadanie.
To jest bardzo trudne zadanie. Ja mam nadzieję, że na tyle ciekawa była ta rozmowa i na tyle można było siebie określić, chociaż trudno siebie, o, o, o sobie mówić. Ja myślę, że tak cztery, cztery plus.
Czyli tak jak większość siebie ocenia. Niezbyt nisko, niezbyt wysoko. Moim i Państwa gościem był Marcin Dąbrowski, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Radomiu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Roksana Halabry, do usłyszenia.